Czy myśleliście kiedyś nad tym, jak główni bohaterowie strzelanek są w stanie nosić kilkanaście spluw naraz? Ciekawe, jak to właściwie wygląda. Możliwe, że tak. W grach przyjęło się wiele różnych konwencji. Niektóre dotyczą gier ogólnie, inne konkretnych gatunków. Niektóre da się usprawiedliwić, inne nie mają żadnego sensu. Czasami spotykamy gry, które na takie absurdy wskazują palcem. Dzisiaj mam więc dla was 5 tytułów, które świadomie, dobitnie i celnie wyśmiewają motywy z innych gier wideo. Albo swoje własne. Numer 1. Deadpool. Zaczynamy mocno, bo Deadpool, jako że jest grą o Deadpoolu, jest jednocześnie grą najbardziej samoświadomą. To znaczy grą, która wie, że grą jest, a Deadpool wie, że w niej jest.
Hey, what's that? You guys tracking my every move now?
Jednocześnie dostajemy tytuł, który jest raczej mało wyszukany, jeśli chodzi o mechanikę. Wszystkie najbardziej oklepane mechanizmy gier akcji znajdą tutaj dla siebie miejsce, a główny bohater nie zostawia na nich suchej nitki.
Hey, there's some text. Player, read that shit.
Już na samym początku dostajemy dwa achievementy. Pierwszy za niezrobienie czegokolwiek, a drugi chyba za dostanie tego pierwszego. No, nikt nie powiedział przecież, że osiągnięcia w grach zawsze są przyznawane za osiągnięcie czegoś innego niż chodzenie przed siebie i oglądanie cutscen. W grze dostaje się też wybuchającym beczkom, a Deadpool jest wręcz zachwycony tym, jak ochoczo przeciwnicy ustawiają się zaraz obok nich, gotowi do bycia rozerwanymi na setki kawałków pieczonego mięsa.
Yes, yes! Stand next to the red barrels! <laughs>
Nie zabrakło też paru słów o systemie rozwoju postaci.
Yeah, and you spend those points to get cool upgrades to make us more badass.
That is impossible.
Yeah, but it's called progression in games. A must-have.
O Deadpoolu można powiedzieć, że to gra, w którą gra się właśnie po to, żeby usłyszeć celne komentarze bohatera. Dostaje się archaicznym mechanizmom z JRPG-ów, podwójnym skokom, a nawet absurdalnie przestronnym systemom kanalizacji. Ten tytuł to definicja wyśmiewania growych konwencji. Jest tego mnóstwo, a moja ulubiona scena to klasyczny dla platformówek przelot kamery po pomieszczeniu, wiecie, żeby w subtelny sposób przekazać graczowi, gdzie trzeba iść.
All right, the cart is ready. Pull that lever to open the gate.
Okay, I'm pulling this lever right here to open the gate.
Which lever?
This lever.
That's fine work with that lever, son.
Yes, the gate is now open because I pulled this lever.
Dude! We get it, High Moon. Thanks.
Numer 2. Seria Mass Effect. W grach RPG nie trzeba za to mówić graczowi, gdzie ma iść. Wiadomo przecież, że tam, gdzie ktoś potrzebuje naszej pomocy. A że wszyscy potrzebują naszej pomocy.
I talk to people, you know? Ask them if they have big problems that only I can solve. You'd be surprised how many people are just waiting for someone to talk to them.
Twórcom Mass Effecta w każdej części zdarza się nawiązać nie tylko do gatunku RPG jako takiego, ale i do swoich własnych absurdów. Na przykład tego, że jako pierwszy ludzki agent widmo, nadzieja galaktyki, wybitny tancerz i najbardziej znany żołnierz przymierza, musieliśmy sami sobie kupować broń.
Spectre's similar. Given goal, told to accomplish. Better funded, of course. <laughs> Didn't have to buy our own weapons.
Jest też oczywiście kwestia tego, że o ile my zawsze wszystkim pomagamy, to inni pomagają nam tylko jeśli zrobimy dla nich coś w zamian.
Just once I'd like to ask someone for help and hear them say, "Sure, let's go right now, no strings attached."
Odniesienia do samej siebie to ogólnie rzecz, z której seria zrobiła dużą zaletę. Praktycznie wszystko, co dało się wyśmiać, zostało wyśmiane, chociażby w dodatku Cytadela. Pomijając kwestie fabularne, postacie z serii komentują wprowadzenie magazynków w drugiej części, długie przejażdżki windą z jedynki i w końcu fakt, że nigdy nie można ze sobą wziąć więcej niż dwóch towarzyszy.
I wanted to go.
I know what you mean. I never seem to get picked.
Numer 3. Undertale. Większość sprzedawców z gier RPG nie ma łatwego życia. Możemy im tylko życzyć, żeby inni klienci byli bardziej skorzy do kupowania niż główny bohater, bo inaczej ten biznes długo nie pociągnie. Wie o tym sprzedawczyni ze Snowdin, do której pierwszy raz radośnie przychodzimy ze zamiarem sprzedania wszystkich niepotrzebnych rzeczy, tylko po to, żeby odesłała nas z kwitkiem. Undertale wplata wiele konwencji RPGowych w swój własny świat i zwykle uzasadnia to w zabawny sposób. Albo tragiczny. Sam wątek główny opiera się na jednej z najważniejszych mechanik RPG, czyli walce, tylko że w krzywym zwierciadle. Zabijanie staje się częścią historii, punkty doświadczenia to tak naprawdę punkty egzekucji, a gra podaje w wątpliwość bezkarność gracza i potępia jego okrucieństwo. Z drugiej strony jest też mnóstwo lekkich parodii, jak to jest, że główny bohater zawsze jest w stanie zjeść tak dużo, dajmy na to wątrób wilka, i nie ma z tym żadnego problemu. To proste, w Undertale jedzenie, które znajdujemy w świecie potworów, wcale nie musi być trawione. Ale jaki metabolizm mają te wszystkie inne postacie w RPGach, to nawet nie chcę myśleć. Nie brakuje naśmiewania się z zachowań NPC-ów. Jeden z królewskich strażników mówi drugiemu, że uwielbia z nim machać bronią. Cały czas. W perfekcyjnej synchronizacji. W jednej z rozmów z Papyrusem ten zaprasza nas z kolei do siebie i chwali się, że pracuje nad czymś bardzo fajnym. Dokładniej nad kilkoma zdaniami, które będzie mógł powtarzać w nieskończoność, stojąc w tym samym miejscu. Ta. Undertale nie ma litości dla żadnej konwencji i to jest na swój sposób urocze. Numer 4. South Park Kijek Prawdy. Już na samym początku, jeszcze w tutorialu, Clyde krytykuje walkę w systemie turowym, to znaczy stwierdza po prostu, że to jest głupie. Tutaj twórcy South Parka mogą się wykazać i jako że cała gra jest RPGową rozgrywką dzieciaków, Cartman oznajmia, że tak robią i już. Ale żeby nie było, że wzięli to z powietrza, w końcu tak się walczyło w średniowieczu.
Clyde, you have to wait your turn. That's lame. No, Clyde, it's like olden times. You have to wait your turn, like in the Middle Ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it.
Kijek Prawdy w oczywisty sposób wyśmiewa też inne elementy współczesnych gier, chociażby dzienniki audio, ale umówmy się, one to aż się prosiły o wyśmianie. W sensie, wiadomo, taka forma opowiadania historii i w ogóle, ale czemu niektórzy nagrywają audiologii w takich sytuacjach jak, nie wiem, Zagrożenie śmiercią?
I must find a way off this ship. Oh God, they're coming. Why am I standing here making an audio log?
Nie mogło w South Parku zabraknąć questa, w którym musimy zabić szczury w czyjejś piwnicy, jak każdy szanujący się bohater.
You think you're a real dungeon dweller? Then go clear out them rats out of my basement.
Warto wspomnieć o tym, że o ile filmiki w grze da się pomijać, to na tym bazuje też jedna ze scen. W momencie, w którym pojawia się wielki zły i zaczyna tłumaczyć całą historię, nasi bohaterowie na głos wyrażają swoje zażenowanie całą tą sytuacją. Ale czy scenę ostatecznie da się ominąć? Nie. Jak za starych dobrych czasów.
UFO crashed in Roswell, and a new government agency was created to investigate the paranormal. Our agency.
Can we skip this? Like, hit the skip button or something?
Oh, you don't want to skip this.
Yes, we do.
Whenever aliens are spotted, vampires run amok, our agency is there, and we have never lost a fight.
Numer 5. The Stanley Parable. Stanley to kolejny pastisz, dzieło, którego istnienie polega właśnie na dekonstrukcji klasycznych growych mechanizmów i metod opowiadania historii. Przykładem mogłaby być po prostu cała gra. Co drugie zdanie coś tutaj wyśmiewa. No, ale dobra, wybierzmy kilka fragmentów. Motywem przewodnim jest iluzja wyboru, podążanie za ścieżką wykreowaną przez dewelopera. To objawia się na różne sposoby.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
Pojawiają się tu motywy podobne do Bioshocka, czyli chociażby ciągłe wskazywanie na to, że ostatecznie jako gracz robisz tylko to, co możesz zrobić i co przewidział autor. I na tym polega cała przygoda. Twórca gry wykorzystuje też różne drobne momenty, żeby wcisnąć tam żarty z innych konwencji, na przykład tego, że główny bohater nie widzi swoich rąk i nóg,
Why couldn't he see his feet when he looked down? Why did doors close automatically behind him wherever he went?
albo tego, że widząc na ścianie licznik, automatycznie zakładasz, że da się go jakoś wyłączyć jednym z wielu przycisków.
Or did you just assume when you saw that timer that something in this room was capable of turning it off?
Poważnie, najlepszy przykład? Po prostu Stanley Parable od początku do końca. Na koniec zostało parę przykładów z różnych innych tytułów. Niektórzy mogą tego nie pamiętać, ale trzecia odsłona Splinter Cella, tak samo zresztą jak poprzednie, była całkiem zabawną grą. W jednej z misji Sam Fisher i jego przełożony Lambert wyśmiewają chociażby limit alarmów, który był obecny w poprzednich częściach.
Don't tell me. 3 alarms and the mission is over?
Of course not. This is no video game, Fisher.
Ale żeby nie było, że ekipę z Ubisoftu stać tylko na autoironię, nie oszczędzili też Metal Gear Solid i charakterystycznego wytrzepywania amunicji z przeciwników.
It's not like you can shake me and make my ammo fall on the floor to pick up.
Druga odsłona Borderlands zdefiniowała charakter tej serii jako absurdalnego i parodystycznego shootera. Jeśli miałbym jednak wyróżnić jakieś odwołanie do absurdalnych growych motywów, to jest to fragment zadania od Claptrapa. Robot oznajmia, że w nagrodę za wykonane wcześniej zadanie będziemy mogli otworzyć jego sekretną skrzynię pełną kosztowności, jednak z jakiegoś powodu ta skrzynia jest też bardzo daleko stąd i żeby ją znaleźć, będziemy musieli zrobić kilka rzeczy.
First, collect a few brown rocks for me. Then, defeat a badass skag. Then, pilfer the lost staff of Mount Schuler. Then, you shall bring me the head of the Destroyer of Worlds! And then, you shall dance for my enjoyment!
Oczywiście później okazuje się, że to wszystko to był tylko taki mały prank. Jak dla mnie celny strzał w stronę nadużywanej w grach konstrukcji questów i ich narracji, chociaż samo Borderlands też nie jest w tym temacie nieskazitelne. Za to sposób wkomponowania żartów w interfejs gry to mi się podoba. Samodzielny dodatek do Far Cry 3, czyli Blood Dragon, parodiuje głównie filmy akcji z lat 80., ale wbijania szpili w gry, i to bynajmniej nie z lat 80., nie zabrakło. Pierwsza i najbardziej ewidentna to sekwencja tutorialowa, w której dzieje się wszystko, co w takich sekwencjach można zrobić źle.
I fucking hate tutorials, and this one is terrible.
To prawie wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Dajcie znać, jakie wam przychodzą do głowy momenty i jakie absurdy z gier wideo bawią was najbardziej, a ja tymczasem zostawiam was z czymś specjalnym. Niektórzy z was na pewno pamiętają Bulletstorma i to, że jednym z elementów promocji tej gry było specjalne demo o nazwie Duty Calls. Parę dosadnych minut, z których każda sekunda jest wyolbrzymiona do potęgi i nie zostawia suchej nitki na współczesnej formule militarnych strzelanek. Miłej zabawy i do usłyszenia.
Oh, I'm dead. Increasing the drama of the story.
Ha ha ha. I am a paratrooper because that is a real-life war scenario. You cannot shoot me because this is a cutscene to make the game feel more dramatic, like a movie. Soon I will be landing. I have landed on the ground.
Bloody screen! So real.